Chciałbym przedstawić portal tworzony przez jednego z moich widzów, który zainteresuje osoby posiadające magazyn energii oraz wszystkich zastanawiających się nad zakupem takiego urządzenia. Aplikacja pozwala monitorować ceny energii w różnych taryfach, ułatwiając użytkownikowi zakup prądu po najniższych stawkach. Najważniejszą cechą tej usługi jest jednak automatyzacja całego procesu. Magazyn jest automatycznie ładowany w godzinach z najniższą ceną, a algorytm sterujący podejmuje decyzje nie tylko w oparciu o aktualne ceny energii, ale także na podstawie informacji o poziomie naładowania oraz szacowanej produkcji instalacji fotowoltaicznej, jeśli taką posiadamy. Tego typu rozwiązania staną się prawdopodobnie obowiązkowym elementem każdego systemu magazynowania energii. Magazyny energii instaluje się najczęściej razem z instalacjami fotowoltaicznymi w celu zwiększenia autokonsumpcji wyprodukowanej energii. Nie jest to jednak ich jedyna rola. Mogą również posłużyć jako rezerwuar dla zasilania awaryjnego oraz jako urządzenie do magazynowania taniej energii. Posiadacze instalacji fotowoltaicznych instalują je po to, aby nie oddawać energii po niskich stawkach. Sporo osób jednak nie wie, że tę sytuację można odwrócić. To znaczy istnieje możliwość kupna energii w godzinach, gdy jest ona najtańsza. Dostęp do cen rynkowych umożliwiają taryfy dynamiczne, a magazyn jest elementem, który pozwala wykorzystać je w pełni. Zanim zaczniemy korzystać z usługi, musimy skonfigurować nasz profil. W tej zakładce zawarte są podstawowe informacje o koncie, takie jak nazwa użytkownika, e-mail oraz kod polecający. Wybieramy tutaj również naszą taryfę na zakup energii oraz taryfę dystrybucyjną. Jeżeli chcemy korzystać z automatyzacji ładowania, należy również wybrać posiadany falownik. Lista dostępnych taryf oraz urządzeń będzie stale rozszerzana. Tutaj prośba od twórcy portalu, aby osoby zainteresowane usługą zgłaszały swoje urządzenia w odpowiednim polu. Będą one testowane i stopniowo dodawane według zgłoszeń. Aby korzystać z podstawowej funkcjonalności portalu, musimy jeszcze ustawić zakładkę Konfiguracja. Ustalamy poziom cen, który uważamy za wysoki oraz niski. Od teraz możemy korzystać z usługi w wersji podstawowej. Resztę konfiguracji przedstawię za chwilę przy okazji omawiania wersji premium, która pozwala łączyć się z falownikiem. Podstawową funkcjonalnością portalu jest monitoring cen w taryfach dynamicznych. Na pierwszym ekranie wyświetlana jest aktualna cena energii według taryf, które wybraliśmy przy konfiguracji profilu. Jest ona zakreślana na zielono lub czerwono w zależności od ustawionego przez nas poziomu niskiej oraz wysokiej ceny.
Poniżej znajdują się wykresy przedstawiające ceny energii w poszczególnych godzinach na całą aktualną oraz przyszłą dobę. Po najechaniu na konkretną godzinę zobaczymy, jaki jest koszt w rozbiciu na energię oraz dystrybucję. Na wykresach znajduje się również informacja o prognozie ilości ładowanej energii. Aby była wyświetlana tak jak tutaj, musimy dokończyć konfigurację, do czego przejdziemy. Portal w podstawowej wersji może być bardzo przydatny dla osób, które chcą oszczędzać na zakupie energii w oparciu o taryfy dynamiczne. Pozwala sprawdzić stawki i zaplanować ładowanie magazynu w najtańszych godzinach. Dla wielu osób będzie wystarczający, jednak najciekawszą funkcją jest automatyzacja procesu dostępna w wersji premium. Wracamy do zakładki Konfiguracja, w której łączymy nasz falownik z systemem. W tym miejscu podajemy klucz falownika i klikamy Waliduj. Informacje o tym, gdzie znaleźć klucz oraz o innych sprawach technicznych można uzyskać w zakładce Wsparcie lub na kanale YouTube aplikacji. Po podłączeniu naszego urządzenia przechodzimy do konfigurowania opcji wpływających na automatyzację. Jeżeli posiadamy instalację fotowoltaiczną, to włączamy tę sekcję, dzięki czemu szacowana produkcja będzie brana pod uwagę przez algorytm. Wprowadzamy współrzędne lokalizacji. Dla ułatwienia umieszczono podpowiedzi, jak to prawidłowo zrobić. Następnie definiujemy parametry każdej połaci, których możemy mieć 3. Dla każdego panelu określamy moc, kąt nachylenia oraz kierunek. Następnie włączamy i konfigurujemy logikę ładowania. Domyślne ustawienia są optymalne dla większości sytuacji, dlatego zgodnie z komunikatem po prostu zostawiamy przełącznik włączony i to wszystko. Jeżeli jednak chcemy dostosować algorytm, możemy to zrobić. Działanie algorytmu jest następujące. Ładowanie magazynu jest uruchamiane w godzinach z najniższymi cenami występującymi w danej dobie. Ustawione przez nas poziomy niskiej i wysokiej ceny nie mają w nim zastosowania. Użytkownik może zdefiniować, ile razy na dobę chce, aby jego magazyn był ładowany oraz w jakich przedziałach czasowych algorytm ma sprawdzać ceny, szukając najniższej. Następnie algorytm sprawdzi przewidywaną produkcję i na tej podstawie wybierze, w jaki tryb się przełączyć oraz godziny z najniższymi stawkami. Zostaną wybrane jedynie najlepsze godziny, które wystarczą do osiągnięcia celu. W zależności od planowanej produkcji oraz pojemności baterii użytkownika, aplikacja działa w trzech trybach: ładuj z sieci, samowystarczalność, optymalizuj sprzedaż. Ustawiając przedziały dla poszczególnych trybów, ustawiamy progi zadziałania zależne od przewidywanej produkcji.
Jak wygląda to w praktyce? Jeżeli ustawię lewy suwak na 1, to oznacza, że zawsze, kiedy prognoza ładowania nie pozwoli na jedno pełne ładowanie baterii energią słoneczną, ma być włączany tryb ładuj z sieci. Ten tryb będzie aktywny głównie zimą. Prawy suwak pozwala optymalizować oddawanie energii do sieci. Wiadomo, że każda nadwyżka zostanie oddana do sieci, ale możemy wybrać, kiedy to nastąpi. Chcemy oddać energię wtedy, kiedy ma ona jeszcze wysoką wartość, a ładować baterię wtedy, kiedy jest najtaniej. Przykładowo, ustawiając go na 2, aplikacja przyjmuje, że przejdzie w tryb optymalizuj sprzedaż dopiero wtedy, kiedy prognoza ładowania wyniesie 200% pojemności baterii. Ten tryb będzie aktywny głównie latem. Wszystko co pomiędzy to tryb samowystarczalność, który pozwala systemowi działać w tradycyjny sposób, nie ingerując w układ. Przejdźmy do aktualnego cennika usługi. Każdy nowy użytkownik otrzymuje plan testowy na 14 dni, który zawiera wszystkie funkcjonalności. Mamy więc wystarczająco dużo czasu, aby połączyć nasz falownik i sprawdzić działanie systemu. Po tym okresie można wybrać jeden z dwóch planów. Podstawowy, służący do monitoringu cen, oraz premium, który zawiera dodatkowo opcję automatyzacji. Aktualne ceny są atrakcyjne w stosunku do potencjalnych oszczędności. Dodatkowo można wymienić się ze znajomym kodem polecającym, dzięki czemu przy zakupie otrzymacie dodatkowy miesiąc gratis. Możecie również użyć mojego kodu polecającego. Nie znam autora portalu i nie wiem, jak usługa będzie rozwijała się w przyszłości. Wygląda bardzo ciekawie i z pewnością takie projekty są potrzebne. Autor szybko wprowadził kilka zmian, które zasugerowałem, więc i wy zgłaszajcie swoje pomysły i uwagi. Szczególnie przyda się informacja zwrotna od osób, które będą chciały zintegrować nowe urządzenia z systemem. Link do portalu oraz kontakt zostawiam w opisie. Pozdrawiam i do usłyszenia.